Antek, no, spalskie lasy, piękny klimat, ptaszki śpiewają, słoneczko świeci. Rozgościłeś się już w tych, że tak powiem, pierwszokadrowych tutaj wirażach, znasz co, gdzie już jest.
Yy, tak, Spała to, to małe miejsce, raczej nie ma tutaj dużo rzeczy do, do, do zwiedzania, do robienia, także yy, cały obiekt już, już znam. Yy, jestem tu prawie dwa miesiące, także, także już, już całą Spałę zdążyłem poznać.
A w reprezentacji też już się tak rozgościłeś jak w Spale?
E, jeszcze nie, oczywiście, jeszcze jestem tym zawodnikiem z najmniejszym stażem tutaj, e, ale z każdym dniem jest, jest e, łapię coraz więcej doświadczenia i, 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 i jest mi łatwiej po prostu z każdym dniem.
Jak jeszcze kiedyś e, próbowałem grać, to, to jak byłem się młodym gościem, wchodziło się do jakiejś drużyny, to często ci, ci starsi, bardziej doświadczeni mm, chrzcili, były jakieś takie wkupowania się w reprezentac- w daną drużynę. Czy ty też miałeś tutaj taką o- okazję do tego, żeby starszyzna gdzieś e, sprawiła, żebyś musiał śpiewać jakieś piosenki albo robić jakieś rzeczy, żeby się wkupić w łaski e, tutaj e, rządzących na tej kadrze?
No na szczęście nie było takich e, sytuacji.
<laughs>
Na początku jak przyjechałem, to gdzieś tam e, większość chłopaków e, kojarzyłem gdzieś tam z boisk e, i prywatnie. E, ci z topu przyjechali dopiero później, więc e, byłem już, by, więc byłem już e, tutaj jakby chyba po, po miesiącu dopiero przyjechali, jak tu byłem, więc dobrze się już tutaj czułem, e, komfortowo.
Więc to wy ich testowaliście.
E, poznałem chłopaków wszystkich, e, których mogę podziwiać na co dzień e, ze światowego topu, bo tak trzeba sobie to, to powiedzieć. I, i tyle. Fajnie, fajnie się, się czuję tutaj w Spale. E, chłopaki są, są bardzo w porządku wobec mnie, także e, nic tylko tutaj trenować i, i grać.
A spodziewałeś się gdzieś, powiedzmy, luty, kwiecień, sezon ligowy trwa, walczycie ze Ślepskiem na, o, o, o wejście do playoffów, gdzieś jesteś skoncentrowany na tym wyniku ligowym, czy gdzieś wtedy spodziewałeś się, myślałeś, marzyłeś o tym, że, że jak będą wakacje, to, to nie ciepłe kraje, to nie gdzieś troszkę laby, tylko bluza z pewnymi nadrukami, orzełek na piersi i, i zasuwamy tutaj w Spale?
Nie, raczej, raczej nie myślę gdzieś tam tak długofalowo. <laughs> Raczej miałem w głowie, że po prostu będzie cztery miesiące wolnego. Wyszło inaczej, ale, ale dobrze, cieszę się, że, że tak, że spędziłem tyle czasu w Spale i, i jeszcze spędzę trochę na trenowaniu do uniwersjady, także Wyszło fajnie, na pewno zaowocuje to w przyszłości.
A czy mówiłeś o zawodniku ze światowego topu, czy tutaj teraz na, na kadrze i są takie momenty, gdzie nie wiem, trenujecie, stajecie sobie do przyjęcia i, i ty tak patrzysz w prawo, mówisz, kurczę, no ten, tego gościa jakiś czas temu to, to jak byłem troszkę mniejszy, to obserwowałem w telewizji, podziwiałem, mówiłem, kurczę, ale to jest gość, a teraz stajemy sobie do, do przyjęcia tam maszyny obok siebie, patrzymy do siebie i sobie podpowiadamy bardziej w lewo, bardziej w prawo, krok do przodu i, i to jest kumpel z jednej drużyny.
No jasne, to na pewno jest trudne, szczególnie na początku, gdy, nie wiem, masz okazję trenować z Wilfredo Leonem, którego oglądasz w telewizji od, od dzieciaka. Eee, ale z każdym dniem to jest, to jest łatwiejsze, tak jak mówiłem wcześniej, chłopaki e, są bardzo w porządku i, i to są normalni ludzie. E, można z nimi śmiało pogadać nie tylko o siatkówce, tylko o wszystkim, także e, każdy dzień to jest e, bardzo, bardzo jakby idziemy do przodu z każdym dniem i, i jest nam łatwiej, myślę, bo to nie jest łatwe, myślę, że, żeby właśnie trenować się z chłopakami, których gdzieś tam cały czas oglądałeś w telewizji i podziwiałeś, ale tak jak mówię, każdy dzień to jest krok do przodu i z każdym dniem jest łatwiej.
Teraz masz okazję od środka popatrzeć na, na tą naszą cudowną reprezentację. Będzie, jaki będzie według ciebie, tak patrzysz, kolor medalu na Mistrzostwach Świata?
No jeszcze długa droga do tych mistrzostw świata, ale no potencjał jest ogromny na pewno. No cel jest na pewno jeden, no złoto, tak? Myślę, że, że spokojnie chłopaki mogą to zrobić.
Ta jakość na treningach? Topka?
Topka, no już, już ciężko tutaj o, o coś, o coś większego, lepszego. Um, także fajnie, że, że mam okazję potrenować z takimi zawodnikami, jak są tutaj w Spale chłopaki.
Mówiłeś o uniwersjadzie, ty tutaj jeszcze tutaj w Spale e, poszalejesz, później e, uniwersjada i tam też jak e, trener Luk przedstawił e, reprezentację, przedstawił skład, który e, pojedzie powalczyć, to, to jest z kim grać i myślę, że też tam jedziecie po, po, po jeden cel, po, po prostu po zwycięstwo, bo, bo z takim potencjałem graczy, jakości gry, no to, to chyba nie możecie tam jechać po prostu grać i, i zobaczymy, co się stanie.
No jasne, myślę, że warto na każdy turniej, na każdy mecz wyjść z takim podejściem, że chce się go, go wygrać. Jeśli nie ma takiego podejścia, no to bez sensu w ogóle wychodzić na, na boisko i tak jest też z tym turniejem. Na pewno jedziemy tam walczyć o złoto i, i nie ma innego celu tutaj niż, niż pierwsze miejsce.
Wiesz już mniej więcej, kiedy dołączysz, na które zgrupowanie tamtej kadry uniwersjadowej, czy cały czas jest to płynne, że trenerzy rozmawiają i
Tak, już wiem, wiem kiedy dołączę i, i będzie to za dwa dni, w środę dołączę do chłopaków w Legionowie. E, tutaj właściwie większą grupką dołączymy.
do trenujących w Legionowie i, i wtedy już zaczniemy się stricte przygotowywać do uniwersjady.
Super. No to później jak już skończy się to granie w, w reprezentacji, to, to wracamy do sezonu e, ligowego. Ty zostajesz w, w Suwałkach. Krótkie pytanie, które jest bardzo też szerokie. Dlaczego, Antek?
E, Wydaje mi się, że to bardzo dobre miejsce dla mnie. Dobrze się tam czuję. Zobaczymy, co przyniesie następny sezon. Jestem pozytywnie nastawiony do przyszłego sezonu. Mam nadzieję...
Trener Kwapisiewicz musiał cię długo przekonywać?
Nie, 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 raczej nie. Tak jak mówię, dobrze się tam czułem. To jest dobre miejsce do, do rozwijania się, do grania w siatkówkę i, i wierzę, że to będzie kolejny krok w tej mojej przygodzie z siatkówką, który, który da mi jakieś tam pozytywne, pozytywne emocje i rozwój.
Na przyjęciu tam całkiem przyjemne nazwiska zostały skompletowane. Rywalizacja będzie zacięta i, i na wysokim poziomie, ale obstawiam, że znając ciebie, to, to rękawice podejmujesz i, i będziesz walczył o, o tą szósteczkę do wyjścia, żeby pokazać trenerowi, że tutaj Kwasigroch się zgłasza i chce wybiegać.
No jasne, każdy będzie chciał grać, więc e, rywalizacja o to miejsce w szóstce będzie. No i, i tyle. No. Każdy, tak jak powiedziałem, każdy, każdy chce być na boisku i, i ta rywalizacja tylko sprawi, że, że na pewno ten poziom na treningach i na meczach będzie, będzie wysoki, bo to zawsze tak działa, że jeśli jest rywalizacja, to, to każdy daje z siebie maksa.
W tym sezonie wam się nie udało, w tym, w sezonie dwadzieścia powiedzmy cztery, dwadzieścia pięć nie udało wam się wejść do playoffów. Obstawiam, że gdzieś sezon e, najbliższy, który się rozpocznie, no to ponownie będzie to ten cel numer jeden od początku, żeby do tych playoffów wejść, a później to, to już niech się dzieje, czy, czy o czymś innym już rozmawiacie gdzieś tam między sobą na jakichś grupach z, z zarządem, czy już między sobą o, o tym, co chcecie w tym sezonie osiągnąć?
Nie, no na pewno myślę, że, że play-offy to jest taki um, realny cel, który możemy zrealizować i, i nie jest to nic na wyrost. E, ale tak jak mówię, ta liga jest nieprzewidywalna i, i trzeba walczyć w każdym kolejnym meczu. E, a co przyniesie tabela, to, to już tam dopiero w grudniu, styczniu będzie trzeba patrzeć. Na początku trzeba po prostu wychodzić na boisko i, i wygrywać.
Rozmawiałeś już gdzieś z, z trenerem, wiesz, kiedy dołączysz do, do klubu, do, do Ślepska, czy, czy na razie skoncentrujesz się, powiedzieli ci: Antek, ciśnij tam w tym biało-czerwonym, no w Spale, później Uniwersjada, poczekamy spokojnie, skoncentruj się tam na, na...
Zaczynamy bodajże osiemnastego sierpnia dopiero, liga startuje tam pod koniec października, także, także po uniwersjadzie tego czasu wolnego też trochę będzie. E, I tyle.
Jak Ten czas tutaj właśnie na trenowaniu z takimi zawodnikami, z trenerami, gdzieś pod okiem tych trenerów, pomógł ci tak wewnętrznie jako zawodnikowi, o ile dojrzałeś, ile czujesz, że jak w tej Fifie są te punkty, tam nie wiem, ktoś ma osiemdziesiąt, za chwilę przeskakujesz na dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt dwa. Jak ten czas tutaj ci pomógł, bo, bo dla ciebie w twoim wieku taka okazja to, to chyba jakieś, nie wiem, spełnienie marzeń i po prostu o te umiejętności skakują na, na, na plus naprawdę spore ilości.
No jasne. E, przychodzisz na trening i wokół siebie masz, tak jak mówię, Wilfredo Leona, Tomka Fornala i tak dalej. E, no i musisz dawać radę, tak? No musisz e, dawać z siebie sto dwadzieścia procent. E, na pewno dużo daje to, że, że poznajesz tych chłopaków e, jako ludzi, że to też są ludzie, też popełniają takie błędy same jak, jak ty i, i tyle. No, myślę, że tak jak mówię, ważne to jest dla głowy też, żeby zobaczyć, że, że to są normalne chłopaki, że grają w siatkówkę tak samo e, jak ja, tylko trochę lepiej oczywiście, ale, ale tak jak mówię, że każdy dzień tutaj spędzony z chłopakami to jest duży, duży taki plus dla mnie i, i dla mojego rozwoju.
Dzięki wielkie.
Dzięki.